Cześć, z tej strony Nikodem, witam was w moim kolejnym odcinku i dzisiaj tak. To nie jest fake, zbugowałem, czy tam konto. Nie wiem czemu i przepraszam, jak będzie wiatr, bo jestem na dworze, ale mam nadzieję, że no. I dzisiaj spróbujemy dobić do bóla. Spróbujemy, jak nie, to nie. I przy dodatku od razu spróbujemy na szalce dobić 18 rangę, więc zaczynamy i co pierwsze chciałbym zrobić? Odebrać to, nie wiem czemu mi zabrali konto, czy tam ten, wiecie o co chodzi. Oh, jakby teraz mi chodzi, tam był kruk, tam był chyba też, tam miałem stał powery. Powiem później jak zacznę grać, jakie to było chyba, nie wiem jakie to było, ale wiem, że grałem, to miałem 3000 puch. Jakby co, to sorry za ten wiatr, naprawdę, bo muszę się przewietrzyć. Szkoda mi tamtego konta, bo mogą być lagi. Ale nie wiedziałem co nagrać i zastanowiłem się tak po, nie wiem, ile tam, może z tydzień nie nagrywałem już. Się tak zastanowiłem, dobra, nagram ten odcinek, że mi zabrali konto czy jakoś tak. Oj, oj, oj. Jakbym zginął teraz, to bym się całkiem już wkurzył. Bo no nie, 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 nie próbuj nawet. Proszę. Nawet nie próbuj mnie zabić, bo to się źle dla ciebie skończy. No nie najgorzej. Oko, nie, tu jest oko. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Przepraszam za ten wiatr, ale jestem na dworze i to nie wiem, który raz przepraszam. <clears throat> Jak chcecie kolejny odcinek, to niech będą chociaż 10 łapek w górę. Ten misiek już mnie zaczął wkurzać, ale okej jest. Widzę, że mamy wielkie starcie, ale wygram to luzik. I tak zawsze możemy wygrywać, nie? Czemu ten wiatr jest? Nie wiem czemu, ale okej. Wyjście. Czemu nie mogę? Nie, najgorzej, nie przemyślałem tego. Ale no, przy okazji sobie otworzyłem skrzynki, jak zawsze nic nie będzie.
Solówka. Chociaż tą zadymę spróbuję odblokować, to będzie super. Ale szkoda mi tamtego konta, szkoda mi, naprawdę, szkoda, szkoda, jeszcze raz mi szkoda. Bo tam był kruk. Ponad tam, nie wiem. Dobra, nieważne. Idź sobie! No. No i jakbyście chcieli, to mogę do waszego klubu wbić. Napiszcie, do jaki klub się wasz nazywa. Albo sobie swój stworzę klub i napiszcie, jaki macie nick, ale napiszcie w komentarzu, czy do klubu dojść, czy sam stworzyć klub. Tu chyba ktoś był, nie? Czy nie? Albo tu. Sorry za te lagi, jakby co. Ja wiem, że tu ktoś był, na pewno ktoś tu był. Chyba. Nie wiem. To chyba Steve. Hej, Patrz, patrz, jak go porobię. Bum. Idź! Pięknie. I napiszcie szczerze, ile macie puszek. Bo ja mogę sobie na drugim koncie nagrać tam, gdzie mam chyba 11, 11K i ileś jeszcze. O! No dobra. Ładnie. Tak, ten odcinek może z 10 minut potrwa, może nie więcej. Zobaczymy. O! Ile dostałem ty? No po nowość. Nie chce mi się kupować nawet tego. Może w kolejnym odcinku zobaczymy. S, X, I, <clears throat> Igor. Napiszcie w komentarzach, do jakiego klubu mam dojść, albo swój klub mam stworzyć, bo nie wiem. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, kto będzie. Napiszcie, jakby to powiedzieć. Napiszcie moją ulubioną legendę i kto zgadnie, przypnę wam serduszko. Team czy nie team? Zakład, że ona zaraz będzie mnie biła, czy nie? Nie, dobra, odeszła sobie, to dobra. Ona tu jest! Ona tu jest! Wiem o tym. Widziałem ją. Ona tu jest, chyba, nie? Nie, tam jest, dobra. O nie! Idź! To moje power cube. Gościuwa.
Ale mnie zmiotła tym ultem. Yeah. Co to było? Jak mnie zmiotła. Kumacie? Jak mnie zmiotła. Mam nadzieję, że będzie słychać mój głos. Przez ten wiatr. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Ale... A jak nie, to kolejny odcinek nagram. Ale mam nadzieję, że nie ten, nie? Idź sobie. Że to zmiotłem. Proszę bardzo. Prawie, prawie zginąłem, come on. Mało HP bardzo mi zostało. Proszę nie szczekać się, bo słyszę, mam nadzieję, że mnie tak nie słyszycie. O, la, la, la. Ho, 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 ale ładnie. Ja wiem, że tu jesteś. Idę po parę chyba. P, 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 m, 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 oho. Ona tu jest, wiem o tym. Nie? A okej, to tu. Tu będzie stuwa. Nie, najgorzej. Już? Trzy? Niektóre są takie rundy, że zaczniesz grę, masz dwa power cube i już są 4T. O, spoko, ładnie. Jakby mnie nie atakował, to może nawet bym nie poszedł. Ale jak zaatakował, to jego wina, nie? I tak bym się cało przeszedł. Ale zobaczymy. Ona tu gdzieś pewnie jest, na 100% ona tu gdzieś jest. Oho, o nie, ona ma 7 i to jeszcze Rose. Kim? Oj, jak? O, już myślałem, że przegrałem, come on. La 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 la. Jak? O, jak będzie pod tym 10 łapek w górę albo nawet więcej, to nagrywam odcinek z Brawl Starsu i do tego będę z kamerką nagrywał. Co wy na to?
Let's do this!
Let's do this! Czy jakoś tak ta szelka mówi. Kolcik? Wiesz o tym też zapamiętaj, że się nigdy nie zadziera, ra, ra, i dlatego się nie zadziera. O.
A i bym chciał, kto jest nowy, to, bo chyba zapomniałem powiedzieć, albo już to mówiłem, ale nieważne. Kto jest nowy, to subskrybujcie mój kanał i z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili odcinków, ale kto jest nowy, nie? I łapka w górę myślę. Oczywiście teraz wiatr był, więc musiałem trochę podnieść głos, bo by mnie nie było słychać. Tak teraz się denerwuję. O, mogę zagrać ponownie. Aha, dobra, <laughs> może. Albo w kolejnym odcinku pokażę twarz i jak będę nagrywał, wiecie o co chodzi, nie? Będę nagrywał z kamerką i w dodatku może nie wychodząc z gry. Team? Nie, team nie. Team nie to rura do przodu. Oho, małe lagi. Ciekawe co zrobi. No. O. <laughs> Chodź tu, Szymon teraz. Pięknie. Tak to można nagrywać. Tylko że ultę zużyłem. A chodź tu, kolcik. Może... O. O, lagi, małe, małe lagi. Teraz mnie pewnie Colt zmiotnie, ale mam nadzieję, że nie. Ale ja zaraz zmiotnę go. Ale no... Oj, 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 oj. Jeszcze jedna gra. I zobaczymy, czy teraz będzie pierwsze miejsce. La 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 o o. La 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 la. Iść na tą strzelkę? Bo warto iść. Haha, mam. Ona tylko zużyła ten, a dostałam parkuba i dodatkowo zabiłem. No i tak to się ludzie. Ale nie, pamiętajcie, szelka na blisko jest ten. Jakbyście mieli, nie wiem, 3 parkuby nawet mniej, a ona będzie miała może nawet mniej, to nie zadzierajcie, bo chyba nawet wygra. Zobaczymy. Zobaczymy, czy ona podejdzie, czy nie. Bardzo ładnie, tylko ja cię człowieku zaraz zmiotę. Ten będzie tak samo jak Colta teraz Tararara. Czeka? Team? Team czy nie? Oho. 4 tak. To dawaj! Teraz. Zmiotniemy ją. O nie! O nie! Mam mało życia! No! Teraz patrzcie, co... O, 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 o. Teraz zmiotnie zaraz. Pięknie. No i pięknie. Teraz możemy tak grać. Teraz wiatr oczywiście zawiał, byście mnie nie słyszeli, ale zaraz oczywiście ulcik i pierwsze miejsce. No, to już to pierwsze miejsce wam powiem.
Bling bling.
English! Jest!
Let's do this.
I chyba nowy dodatek chyba jest, nie? Od razu otworzymy. No i dobra, może jeszcze... Dobra, jeszcze dwie gierki i dopiero kończymy, bo tam... Nie wiem. I jak chcecie kolejny odcinek, dzisiaj nawet może, to zostawcie łapkę, będzie miło. Idź, idź sobie. No nie, lagi, lagi, lagi. Lagi, nie przegram. Haha, nie przegrałem. Mówiłem. Haha. O, widzę. Haha, i tylko lagi mi nie mogą przeszkodzić. Bóla zaczepić? Czy nie, czy warto, czy nie? Nie, no na skrzynkę wydałem tego ulta, jaki jestem niemądry, czy tam. Dobra, nie, kistem. Kistem. Dobra. Ostatnia gierka i kończymy ten odcinek. <sighs> Trzeba miniaturkę zrobić i tak dalej, i tak dalej.
Let's go get him.
Dobra, teraz pierwsze miejsce będzie na bank, powiem. Powiem, że będzie teraz pierwsze miejsce. Chyba mi się chwilę zlagowało, ale trudno. Trzeba pierwsze miejsce zdobyć. Dobra, ładnie. Tu ktoś jest, nie? Dobra, to nie. Zakład, że teraz zmarnuję sobie ten i ona tu pójdzie, nie. O, tu, tu, tu i tam jeszcze. Czy tu? No i bardzo ładnie. Tego bóla. Ale nie zadzieraj, człowieku. Jest szalko. O, ale ładnie, skrzynki na liczę. Daj team może. Team.
No, come on, najgorzej, wam, ludzie, powiem. Więc chciałbym, żebyście zasubskrybowali mój kanał. No i siema. Może sobie jeszcze skrzynkę otworzę, jak będzie. Nie, więc siema.